Witam Was, moi drodzy mieszkańcy powiatu tarnowskiego i mojej macierzystej gminy Tarnów w ten piękny, upalny i letni już dzień. Czas na małe podsumowanie wybranych elementów mojej działalności samorządowej w czerwcu. 2 czerwca otworzyłem w imieniu samorządu powiatu nowy obiekt sportowy w Gromniku. Mowa tu o szkole powiatowej imienia Jana Pawła i nowej skoczni do skoków w dal przy tej placówce. Nowy obiekt wpisujący się idealnie w istniejący tam kompleks sportowy powstał w synergii działań dwóch samorządów, powiatu tarnowskiego i gminy Gromnik. Niby mała rzecz, a cieszy, a formę po covidzie młodzież musi gdzieś odbudować. 3 czerwca miałem zaszczyt, niekłamaną przyjemność współotwierać w imieniu samorządu powiatu całkowite novum na mapie instytucji edukacyjnych powiatu, a mianowicie Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Rzepienniku Strzyżewskim. Piękny, nowocześnie urządzony w montażu finansowym gminy, powiatu i samorządu województwa ośrodek jest wspaniałym obiektem do przekazu rustykalnych tradycji regionu, piękna przyrody Pogórza Ciężkowicko-Rożnowskiego, gdzie znajduje się kilka gmin naszego powiatu. Ośrodek kształci dzieci, młodzież w zakresie szeroko rozumianej ekologii oraz rolników w zakresie produkcji bez nawozów sztucznych, czyli modnych coraz bardziej tradycyjnych metod produkcji rolnej. Jeśli chodzi o mój okręg wyborczy, to w czerwcu celebrowałem dwie setki ze strażakami z Ochotniczych Straży Pożarnych. Mowa tu o dwóch jubileuszach setnej rocznicy istnienia jednostek strażackich. Jeden w Porębie Radnej, drugi w Białej. Piękna strażacka sztafeta pokoleń, a dla mieszkańców gminy Tarnów i powiatu gwarancja poczucia bezpieczeństwa w nieszczęściu. Bowiem na ochotników z OSP zawsze można liczyć. Jako radni powiatu wspomagamy te jednostki finansowo od początku tej kadencji. Dla gminy Tarnów to grubo ponad 100 tysięcy, a dla innych jednostek w powiecie to prawie 1 000 000 złotych. W przyszłym roku wracamy do tej formuły finansowania. Miejsce, gdzie dziś to nagrywam dla Państwa, nie jest przypadkowe. Jesteśmy w Radnej. Tutaj za 2 tygodnie powstanie nowa nakładka bitumiczna, która poprawi jakość korzystania z tej drogi i warunki bezpieczeństwa dla pieszych i kierujących. Miejsce to nie jest przypadkowe. Za 2 tygodnie, najdalej do końca lipca, będzie tu zrewitalizowany poprzez położenie nowej nakładki odcinek powiatówki. Od wjazdu na stadion KS Radlna poprzez odcinek przy przedszkolu do widocznego tutaj mostu kończąc. Drugim odcinkiem, który dzięki mojej aktywności odnowimy w najbliższych tygodniach, będzie ulica Zgłobicka w Zgłobicach, będąca kontynuacją ulicy Wolskiej w Korzycach Małych. Mówimy tu o odcinku od przejścia dla pieszych do rozjazdu przy drugiej powiatówce w kierunku Błonia i centrum Zgłobic. Oprócz tych wspólnych realizacji z gminą Tarnów w ramach porozumienia, które robimy co roku, będzie to w tym roku 10 realizacji na drogach powiatowych, będziemy w okresie letnim i jesiennym robić dużo inwestycji właśnie na tych naszych drogach, chodniki, ścieżki rowerowe, ale o tym w następnych odcinkach. Jak widać, nie próżnuję i działam aktywnie. Konkrety, nie gadanina to moje motto w działalności samorządowej. Zapraszam wszystkich do oglądania następnego odcinka. Do zobaczenia w lipcu. Pozdrawiam wakacyjnie wszystkich, którzy jeszcze są przed urlopem. I dziękuję redakcji Kuriera Tarnowskiego za możliwość współpracy i produkcji tego materiału.